Witam mordeczki, tutaj ja, Wybuchciak, i dawno nie nagrywałem. Dlatego przychodzę was po mega długiej przerwie do Brawla. Jak widzicie, troszkę się zmieniło. A tak tylko ociupinkę. Coś mi nie pasuje. Chyba kiedy ostatnio nagrywałem, miałem tylko Dynamike'a z puszek, czy już bo miałem? Nie wiem, nie pamiętam, napiszcie. Teraz mam już Tika i zaraz będę mieć pierwszego megaboxa. Mam Star Power do Shelly, dwudziestą pierwszą rangę i w ogóle. Mega się dużo pozmieniało. Mam Star Pointsów dużo. I zobaczcie, jaki mi się śmieszny bug zrobił. Dostałem te dwa skiny halloweenowe, które teraz są. I jeszcze, jeszcze dostałem cztery skiny takie, przez co to zabawnie wygląda. Bo mam mega dużo skinów. I ogólnie to dużo się zmieniło. Zobaczymy. A, tu już byliśmy. Zobaczymy, co my tutaj mamy. A, i dropma, dropnęła mi Pam. Chyba wszystkich e, mitików nie miałem, kiedy ostatnio nagrywałem. I co jeszcze się zmieniło? O! Mam wszystkie skiny do Ala. Tutaj mam w sumie dwa duszelki. Mam Pandenitę.
That's gotta hurt.
To też. Te skiny ze Star Pointsy na pewno są nowe, bo ostatnio nagrywałem, kiedy wszedł update z Retropolis. Ostatnio był update. Ostatnio nagrywałem i wrzuciłem ten film, kiedy był update Retropolis, tak? Do skinu, do Bulla nie mam. Mamy letnią Jessie, która ma zmieniony strzał. Kiedyś miała inny.
Let's do this.
Do Broka nie mam nic, Dynamike'a też. Tikiem niezbyt lubię grać, a się tak bardzo jarałem. Tutaj nic się nie zmieniło z Barleyem. Nie mam.
Make like a tree and leap.
Tu nie ma w ogóle. Tu powinny być inne strzały według mnie, bo mam kilka takich na oku wymyślonych pomysłów, ale nie wiem, czy wam je na razie zdradzę. Na razie wam pokazuję, co się zmieniło na koncie.
Your best is my worst.
Mój skin z odcinka, którym dzisiaj będziemy sobie pykać, bo dawno nie było ogólnie gier i nic w sumie nie było na kanale. Mam kilka w zapasie, ale nie wiem, czy, tego, czy, to, czy to wrzucę. A więc dzisiaj sobie pogramy tym Karlem trochę, później sobie zagramy czymś innym.
You're welcome.
Mam tego nowego skina do Piper.
Time to fix this mess.
Piper, Pam, Frank.
I bring you the gift.
Of darkness.
Mam rock'n'rollowego Mortiska. Tego skina do tego. Stop. Myślałem, że usunęli jej dźwięk.
What's this?
I Leon ma głos. I została dodana Sandy, ośmiobitowiec i Ems i w ogóle wszystko. Ostatnio nagrywałem, jak Bibi wlazła dopiero co, więc wiecie. Mam Igrzyska Mocy, ostatnio sobie pykałem, ale teraz wchodzimy w zadymiarzy
Evolution. Geology rocks.
i pykamy. Przecież my to wygramy, ludzie. Co to jest za niewygrany meczyk.
So much ignorance, so little time.
Pamiętam, jak bardzo się starałem, żeby zdobyć tego skina. Bo mega go chciałem kupić, dlatego zrobiłem wygrasz, możesz kupić skina. A nie przegrasz, możesz kupić skina. Bo ja praktycznie wszystkie gry przegrywam, a więc ten challenge nie byłby po pierwsze bez sensu. Więc wiecie.
I don't power this. Suboptimal performance.
X D. Dobra. Nie mieszam się w to. Najważniejsze, że nic nie straciłem, nic nie dostałem. To jest słabe, ale
I'm detecting seismic activity.
muszę pozbierać sobie tokenki. Może mi dropnie legenda, jak nagrywam. Miałem raz taki odcinek, gdzie coś mi dropło? Nie. Ale myślę, że coś mi dropnie.
Carl is my name.
Bardzo bym chciał.
Geology is...
No co, boisz się mnie? O nie, możesz się mnie bać, okej. Pozwalam ci. Pozwalam ci się bać. Po- pozwalam ci się nie bać mnie. Znaczy się. Sorry. Dawno nie nagrywałem i się trochę przejęzyczam. Dawno też chyba w Brawla nie da- grałem.
So much ignorance, so little time.
Teraz bardzo, bardzo mam ograniczony czas grania w Brawla. Zagram sobie
Carl is my name. Geology is my game.
innym brawlerem. Wiem, że przed sekundą mówiłem gramy Karlem, ale nie gramy Karlem, bo przegrywam, bo dawno nie grałem z Karlem i wyszedłem z wprawy w ogóle.
Let's get scrappy.
I ogólnie dzisiaj też chyba wpadł na, na kanał Wegwema jakiś film. Chyba jak otwierał skrzynki na prywatnym serwerze. Bo oglądałem i to był prywatny serwer na pewno, bo on nie miał pierożkowego Daryla.
Ja tutaj kokrzę tą pamką. No jestem dobry z pamki. Nie, dlaczego mi zniszczyłeś działko? No i, no i przez ciebie przegrałem. I widzisz, bo... I jeszcze się kręci, kurde, no. Co za cham. Brawl Stars inne gry gra. Nie pamiętam, jak on się nazywał na YouTubie. Ale nie będę z nim grać. Tylko biorę bo i po prostu sobie pykam. I w ogóle dajcie znać, czy chcecie jakiś kolejny unboxing, czy coś. Bo nie wiem. Dawno nie nagrywałem kompletnie niczego. Jakby chcieli, jakbyście chcieli jakiś unboxing jakiegoś chińskiego czegoś na kanale lub czegokolwiek, to możecie mi napisać, czy cokolwiek. Po prostu dajcie znać, ok? To coś na pewno się da wykombinować, ale nadal nie wiem co. Więc nawet jak napiszecie, nawet nie wiem, czy to będzie jak kolejny odcinek, możecie mi po prostu zaproponować coś. Ale nie obiecuję, że to będzie. Co się stało? Bo nie, nie, nie widziałem kompletnie nic. Kurde, te, dlaczego wszystkie Poco zbierają najwięcej tego? Dajcie mi naładować ulta. Bo chcę trochę tutaj wygrać, wiecie. Wiecie o co come on. No i widzicie? I tak to się robi. Nie. Nie. O boy. <sighs> Tak to jest, kiedy, kiedy gramy z randomami. A mi dzisiaj przyjemnie się nagrywa. Nie wiem. Dlatego, bo nagrywam to tak wcześnie. Jest... W sumie to tak wcześnie tego nie nagrywam, ale... To nie, nieważne, zapomnijcie o tym zdaniu. Hmm. Nie chcę mi się wycinać. Będę, na pewno zmontuję ten film, ale nie wiem jak. Nawet nie jestem pewien, czy na pewno zmontuję, bo mam ważne sprawy i ważniejsze sprawy. Ten z kim mi szczęście przynosi. Zagram sobie duo rando z randomami. Kurde. Piszcie hashtag V C R.
Tylko V C R chyba nagrywa duo na co dzień. Jestem V C R, tylko że wpadajcie na Instagrama czy coś. Nie wiem co. Na Instagrama na pewno możecie wpaść. Ogólnie tak, wiesz, wiecie, tak mam gości, ale no to do, to, to nie do mnie. To nie do mnie goście, a więc nie martwcie się, kiedy będą jakieś głosy w tle. Oprócz mojego. Mojego trzeba słuchać. Chociaż ja to komentuję jak zwykle na spontanie. Przecież jestem Wiktor. Wszystko nagrywam na spontanie. Nawet piosenki po prostu jak leci wymyślam tekst. Kompletnie nie myślę, kiedy, kiedy to mu, kiedy mówię. Po prostu mówię naj, najszyb-, to, co najszybciej mi przyjdzie do głowy. Nic nie, już ni-, nic nie czytam. Nawet na spontanie robię covery.
Sin dolor no hay gloria.
Nawet się nie uczę piosenek, z których robię cover. A jakoś za, je, jedna, jeden cover zarobił chyba dwieście wyświetleń z jakiegoś powodu. Dlatego, bo byłem tam ja z kamerką i śpiewałem z-, wraz mając kamerkę.
The show must go on.
Yy, czy ty jesteś debilem? Myślę, że ja nie widzę. Nikt nie zabije El Rey Primo z trzynastoma Power Cubesami, kurde, bogacz rzeczywiście jestem. Który zaraz zginie. Czemu ten... Czemu ten debil się na mnie wziął? No elo. Papa. Ale ich pocisnąłem. Kurde, gleba jeden jeden jeden. Jesteś bezsilna u mnie, a ja mam już zawaloną przestrzeń dyskową, a więc muszę kończyć. Zrobię jeden na dwa odcinek czy coś. Pa.